Siemano, witajcie, z tej strony Aneczka. Witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Minecrafta. Jak widzicie, tutaj koło mnie chodzi konik mój. Nie ma nazwy, więc możecie pisać nazwy w komentarzach. Chętnie poczytam komentarze. W dzisiejszym odcinku zapisałem skrzynkę kowadło. Pokażę wam, jak można stworzyć najlepszą zbrojkę w Minecraft i najlepsze itemy. Może i temu będzie miecz, kilof, siekiera, łopata i łuk oraz nożyce. A tak to zbrojka wiecie, jak wygląda, jeżeli gracie Minecrafta. Więc zapraszam do oglądania. Przechodzimy do roboty. W tej skrzynce mamy takie rzeczy. A w drugiej konik, nie chcecie walnąć. W drugiej mamy tutaj do, do nożyc są jeszcze te rzeczy typu odcinka, a reszta to, a, to jest właśnie moje. Więc przechodzimy do odcinka. Zrobię malutkie cięcie, żeby zmienić tę kamerę, bo nie chcę wam pokazywać, jak ją zmieniam, żebyście nie, nie sfejkowali. Mam już zmienioną kamerę. Tutaj jest koło mnie konik. Więc przechodzimy do robienia. Zaczniemy najpierw od zrobienia całej zbrojki. Potem zajmiemy się i ten resztoma przedmiotami. Do hełmu łączymy niezniszczalność i um, do reszty też łączymy niezniszczalność. Potem łączymy ochronę cztery. Tam była niezniszczalność trzy. Wszystko będziecie mieli napisane w opisie prawdopodobnie. Potem dajemy oddychanie na hełm. Do, do, do butków dajemy powolne opadanie cztery. I potem do reszty dajemy naprawę. I to jest najlepsza zbrojka. Jeżeli coś pominęłam, możecie napisać w komentarzach. Odłożymy zbrojkę sobie do skrzyneczki. I teraz weźmiemy itemki na miecz. Do miecza idzie bardzo dużo rzeczy. Tyle o dokładnie. Teraz tak. Robimy tak. Idzie niezniszczalność trzy, odrzut dwa, naprawa jeden, grabież trzy, ostrość pięć, odrzut dwa. Potem to łączymy razem. Potem dajemy do miecza, miecz gotowy. Odkładamy miecz do skrzynki.
Bierzemy kilo. Do kilofa możecie sobie wybrać. Ja chyba widzę, że zapomniałam wziąć innej rzeczy. Więc <laughs> pozwólcie, że zrobię to z wami. Fortuna trzy. Albo jedwabny dotyk. Ja zawsze daję fortunę trzy, ponieważ to jest dla mnie najlepszy enchant, ponieważ jeżeli idziecie do kopalni, macie full diamentów. Więc kilo gotowy. Teraz bierzemy siekierkę i siekierką też będzie łatwo, bo do siekierki idą praktycznie tylko cztery enchanty. Konik, nie przeszkadzaj. No, idzie niezniszczalność, wydajność pięć, naprawa i jedwabny dotyk. Ja do siekierki zawsze daję jedwabny dotyk, bo nie wiem co dać, więc jedwabny dotyk. Czasami się daje, że szczęście, ale rzadko. Bierzemy teraz łopatę. Do łopaty idzie to samo, co do siekierki, więc nie muszę powtarzać. Potem przechodzimy do łuku. Z łukiem będzie już co powtarzać. Nie będzie trzeba powtarzać, ale co mówić. Idzie niezniszczalność, idzie płomień, idzie nie, nieskończoność. Jeżeli wiecie, czy coś jeszcze idzie, możecie napisać w komentarzach, bo ja zresztą nie pamiętam. Do noży tylko idzie niezniszczalność i naprawa, bo nic więcej chyba nie da rady. Zresztą nie wiem. Więc szczerze, okej. Tutaj będę tę skrzynkę cały czas. Potem możemy wziąć tą zbrojkę, te narzędzia, ubierać zbrojkę. Na kreatywie polecam zawsze tylko. Macie zbrojkę nałożoną. Zawsze mam, ustawię sobie podstawowo itemy, jak to zawsze robię. Mm, tu jeszcze dam sobie jedzonko dla konika. Mamy świnkę. Nie padło. Pięć schab. Byłoby pieczone, ale pada deszcz. Ciekawe, ile wypadnie z y, krówki. Wypadło trzy schaby. Mamy trzy schaby. Uuu, kolejne trzy. Jeszcze pięć skór. Wow. Mamy pięć schabąszczeków od świneczki. Ile wypadło za kolejnym razem? Uuu, trzy. Super.
Zabijemy konia za pierwszym razem raczej nie, bo jest deszcz. Raz. O, za drugim. Też dobrze, więc nie wypadł. Wełna chyba się nie steguje. Właśnie o tym mówiłam. I cztery zwyczajne jedzonka. Nie chcę się za mocno oddalać od wioski, od mojego położenia się. Jeżeli chcecie drugi odcinek, buduję domek, to piszcie właśnie w komentarzach. Jeżeli już to mówiłam, to przepraszam bardzo. Hmm. Pokażę wam, jaki szybki jest ten koń. Wysoko skacze bardzo. Go ogarniałem też od razu szukam miejsca, żeby nagrać odcinek. Więc szykowałam się, wiecie ile do, żeby nagrać odcinek z pół godziny. Więc powinniście to docenić. Kto docenia, daje łapkę w górę. Składamy itemy, bo nie lubię zawsze mieć syfów w ekwipunku. Kto jest za <laughs> łapka w górę?